I się zesra ta dupla w dupę.
Co tam?
A widzę, że, widzę, że podobny gust.
No, ale ty masz z wodorostami.
Stary, ja to zjem bez jebania.
Co tam moczysz?
Troszeczkę dałem wasabi do smaku.
Dla smaku.
Bo ba bardziej ci zabije trochę smak ten, ryby.
Stary.
Nie no, serio, będzie lepsze.
Ha?
Mhm.
Jak to wygląda, jakby to było namelane.
No, no trochę dałem.
No nie, no nie namelał ci.
Troszeczkę dałem.
Nie wiem tego wasabi.
No nie namelał ci, przysięgam.
No trosze, nie, serio, spróbuj.
Patrz.
Bardziej ci zabije smak ryby.
Pato.
Wiesz, że ty byś tym całą swoją familię wyży, wyżywił tam, tam na tym pokoju, nie?
Dobre. Zjadłem dobre.
Ale ja najpierw,
Nie zjadłeś.
Zjadłem.
ja najpierw
Nie zjadłeś.
Przysięgam ci, no.
potrzebuję dowodzik, nie? Zanim zaczniemy pić.
Twój dowodzik.
No ja, ja, ja mam, ja mam, ja mam.
No to pokaż dowodzik, kolego.
No pokazuję, proszę bardzo.
Najlepiej jak był z adresem zamieszkania.
<laughs> Z dwóch stron weź selfie, zrobimy ci tylko takie.
<laughs> Obywatel.
Nie no, patrz, stary.
Ty masz hasło.
No.
Patrz, patrz, patrz.
No, wiem.
Pokażę, okej, jest okej.
Nie, widzom nie pokażę.
To faktycznie jesz.
No to mi to smakuje. Teraz moja kolej.
Ej, serio, spróbuj sobie z wa wasabi.
Ale paluszkami.
Spróbuj sobie z wasabi. Ja pierdolę. No i nie zjadłeś tego, teraz dojadasz.
Ono to jest niedobre.
No to musisz dwa zjeść, tak jak ja.
Popij wasabi, popij wasabi. Dobre?
Popij se, popij se tym.
Popij, popij troszeczkę, patrz.
Popij se kapkę, no kapkę, patrz. To jest normalne, stary.
Troszeczkę.
Popij se, popij se.
Ale serio będzie ci...
Zamknij.
Musisz połknąć, nie ma wypluwania.
To było to całkiem na raz.
No byś se popił bóle.
Popij se tym.
E, nie, nie jest takie tragiczne. Tamte było gorsze w Gdańsku ogólnie. Bo tamte, bo tamte takim stawem zajeżdżało.
No ale spróbuj z wasabi. Musisz spróbować z wasabi.
Ale dlaczego nie spróbujesz?
No.
Dobra, no spróbuję, no spróbuję, no.
Jeszcze ci domieszam, no.
No.
Oj.
Ale gryza.
<laughs>
Sorry.
Ale gryza.
No gryza, bo popij se tym po prostu, łatwiej będzie ci popić.
No gryza, gryza, no.
No nie będę tym popijał przecież. A weź jeszcze tego napij, tak na wszelki.
No dobra.
Dobra.
Jeszcze, no jeszcze będzie dziesięć shotów i będzie jeszcze
O kurwa.
Ty usta tylko zmoczyłeś.
dziesięć drinków.
No dobra, ale, no, ale to jakby było namelane czy coś?
No. Normalnie to jest, no mówię ci, że nie melane. Woda se sprawdzisz.
Ja pierdolę. Co jest espresso martini? No ni chuja tego nie wypiję.
O kurwa, to za ostre.
Daj spróbować.
O kurwa. Tak. Ale za ostre.
Ej, to jest mój ostre jak coś.
Tak?
No, to jest zjebane wszystko.
Bo to całe wasabi wjebałem.
A to zajebiście.
Mmm, ono, to ogólnie nie jest takie złe.
No nie jest złe, jest dobre, stary. Mi to...
Mm.
O, przepraszam.
Mm.
O, o kurwa, D.
Czy to pijesz? <laughs> Całe, stary.
Ja kocham wasabi.
To jest dobre.
Ej, dobra, chyba zacznę jeść sushi w domu.
Ja mogę tego spróbować?
Mhm.
No.
To Ty, ty.
Ale disco... Ale dyskotekowy Karolek to kurwa jest pełna kultura. Zapyta, obciągnie.
Tak, tak. Szkoda, że, że ten tak kolegów nie słucha, go coś proszą, że ich z domu wypuścić na przykład. A siedzi sushi wbiada i robi testy drinków.
Dobre też.
Oni siedzą, człowieku, głodni po spaghetti cały dzień.
Chłopaki, ja dzisiaj w pracy.
No ty dzisiaj, człowieku, to ty tak. Ode mnie dostajesz dwie paki za robotę.
To jest zajebane.
Huh.
Spróbuj sobie tego, to jest też dobre.
Nie, nie chcę.
Spróbuj,
No to jest,
No
to jest dojebany.
to jest lepsze.
spróbuj, to jest lepsze.
To jest lepsze.
Spróbuj, jest dobre, serio, uwierz mi.
No dobra.
I spróbuj, no i weź tym ostrym.
To w
Serio, to jest lepsze?
Pop.
ogóle nie jest ostre.
No,
Z tymi glonami?
No.
ta, tak, no.
No.
Znaczy, kurwa myślał, że mi dojebie, że to po prostu jest dobre.
Ryjku, to jest kawior. No ale dlaczego ty na pół to gryziesz?
<laughs> Byku, to jest kawior.
To jest bez kitu lepsze.
Masz papier. Ty Denis sushi wpierdolił bez jebania, szacunek, nie?
O Boże. No bo mówię ci, jak mi tamto gruby zamówił, to się zajebało stawem. I muszę żygać to od tego stawu.
Dobra, ty, no, na drinki.
Dobra, przechodzimy widzowie teraz do tej części. Jak widzę te drinki, to bym się napił, ale nie, nie mogę.
Dawaj.
Dobra, pokaż te drinki. Co to jest w ogóle?
Tak, proszę Martin. No właśnie, nie chcę się <laughs> powiedzieć.
No, nowe z karty.
Czekaj, zaraz...
Zawołaj barmana, niech opowie.
Zaraz barman przyjdzie.
Jeszcze? Po tych?
Tak.
<laughs>
Zaraz barman przyjdzie opowiedzieć, jakie drinki zrobił.
Weź i podładuj, Karol.
<clears throat>
No dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, widzowie.
Sam krótki krzyczy.
Idzie do nas... A, nie dal mi się z Discorda, zajebiście.
Idzie do nas Spaceon.
Kur...
Space on nam poopowiada, jakie napoje będą... Jakie napoje...
Tak, <laughs> idzie Spejson!
Ja, Spaceon będzie teraz opowiadał, paki wkurwiony.
Jakie napoje...
No.
<laughs> Przepraszamy, panie Spejsonie.
Opowiesz nam coś o drinkach?
E, tak, jak najbardziej. W ogóle kto pije alkohol przede wszystkim?
Ja...
Z was wszystkich.
Ja się zastanawiam jeszcze.
A ty nie pijesz?
Dobra. E,
Ja piję, kamerzysta też pije.
No.
Hmm.
chcecie zacząć od jakichś lżejszych, jakichś słodszych, kwaśniejszych, które macie?
Eee...
Ja nie piję, bo autem.
Kurde, zadecyduj, które od lżejszych będzie chyba lepiej, nie? W sumie.
Od lżejszych, dobra. To generalnie tutaj na przykład zaczynając od takich, macie Johnny Fizz, są bardziej takie lemoniadki.
Bo Karol, on wszystko za wszystkich zrobi.
Ja podejdę.
E, Johnny Walkerze Blondzie, czyli na whisky plus aperitif e, brzoskwiniowy, czy taki delikatny likierek z lemoniadką różaną.
Ty dobry. Jak lemoniada w ogóle.
No taka lemoniadka generalnie delikatniejsza.
Zrób, Karol, test.
Dobre, no. Ej, nie czuć alkoholu prawie.
No w ogóle, weź spróbuj.
A ma jednak dużo alkoholu w miarę jak na taki winiarczek.
Off camera. Tak?
Tak?
Ma sześćdziesiąt, no około sześćdziesiąt alkoholu.
Zajebisty, ten musicie wprowadzić.
No.
Jest do, taki orzeźwiający.
A to już jest w karcie, nie?
A, na lato taki w ogóle wyjebany jest węgarek.
Taki wyjazdy samochodem.
<laughs> To to spróbuj, bo ty wracasz do domu.
Nie.
Dobry, dobry, kamerzysta.
No łyczka, łyczka możesz spróbować przecież.
Zanim ja będę wracał, przecież...
A no spróbuj, spróbuj, dam ci, spokojnie. Daj se. Przecież my jeszcze tak zanim, jak coś, to możesz spać.
Nie czuć alkoholu, nie?
Je...
No nie.
Albo ja cię od, podwiozę.
Brzoskwinkowy.
Jak ten Red Bull.
No, no.
No, jak ten Red Bull nowy smakuje.
No to jak już wam takie pasują, no to jeszcze idąc z takich jakby e, bardziej owocowych, to tutaj macie, tu macie, bo to jest pianka generalnie na górze.
Dobra, jeszcze jednego spróbuję.
No.
E, to jest na ginie z sokiem cytryny i syropem cukrowym i na samej górze, tak jak widzicie, macie taką różową piankę na rosolisie różanym, czyli też taki różany likierek.
Zajebiście wygląda, no.
E, z którego jest po prostu zrobiona pianka. Delikatniejszy, też taki w miarę, trochę bardziej kwaśniejszy.
Spróbuj. Karol, dojebane. Kurwa, ja tu przychodzę chlać codziennie. <laughs>
Też dobry, też nie czuć alkoholu. I tutaj można się zalkoholizować mocno.
To można?
Tu, bo tutaj pijesz, alko pijesz alkohol, nie czujesz alkoholu. To jest niebezpieczne.
<laughs>
To jest niebezpieczne.
To jeżeli chodzi o takie nieczucie alkoholu, a jednak napicie się mocniejsze, to tu macie Honey Bunny, czyli
Ani bani?
Hej, Dibani, pozdrawiamy.
e, bourbon amerykański z e, whisky miodowym do, i skórka z pomarańczy, dokładnie.
I skórka z pomarańczy.
To nie ma znaczenia, co
No
Dla niego
wlej.
jest taki troszeczkę w miarę słodszy, ale
rarytasy.
Daj teraz ten Karolowi.
dalej jest,
O, to nie, tu czuć alkohol. Dawaj, zeruj.
jest on na samym alkoholu, więc
Zeruj.
Dawaj, na strzała. To jest sam alkohol, tak?
tak, masz dwa rodzaje whisky i koktajl z whisky i miodowy.
Same alkohol, same whisky jest.
Pa.
Ej, sorry chłopaki, może jutro Karol wróci wam otworzyć.
Ej, szczerze? Szczerze, ledwo co czuć alkohol. A to było sama alkohol.
No ty pierdolisz.
On robi, on robi challenge chłopakom dwadzieścia cztery godziny na każdym zamknięciu w pomieszczeniu.
Tak, weź spróbuj. Ale no to czuć alkohol, jak to są dwie różne whisky. Nic innego.
To już tu.
Pamiętajcie, że on ma jeszcze sześć shotów do wypicia, prawda?
Piotrek się skrzywił.
No właśnie, bo ty...
Sama łycha, znaczy łycha z jakimś takim bajerem. Bo... Dobre.
Zapił drinkiem.
Ej, to z TikToka znam, nie? Tak się
Tak, tu macie, powiedzmy, że espresso martini to jest nasza wersja kokotini, czyli na e, wódce kokosowej.
Espresso martini? Martini.
Ciekawe.
Kokosini, Bombardini.
Nie, nie, jest mut, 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 drugiemu, drugiemu.
Ja nie lubię espresso martini, więc...
Tak, na wódce kokosowej praktycznie takie samo jak espresso martini, tylko że no mówię, ten kokos.
No nie przepadam za espresso martini, więc to też jak mi średnio podchodzi.
Ale Karol zdrowo się odżywa, więc kawy pewnie nie pije.
No.
Nie, piję kawę, ale to mnie nie podchodzi jakoś bardzo.
<laughs> Nie podchodzi, więc się napiję jeszcze. <laughs>
Jeszcze na smaczek.
No w porównaniu do poprzednich nie jest aż tak jak e,
No, no, no.
No, te, te zdecydowanie lepsze.
reszta.
Ten jest dobry, nie wiem co to jest.
No to jeżeli nie lubisz takich bardziej gorzkich e, i mocniejszych, no to tutaj masz sour cup na syropie dyniowym.
Zdecydowanie lepsze. Whisky sour?
No to jest pumpkin spice sour.
Co, co?
Prawie to samo, tylko że tu jest e, rum i masz e, syrop dyniowy. Taki ostrzejszy delikatny.
No powiem tak.
Musi jeszcze raz spróbować.
Dobra, nie czuć też alkoholu.
Jeszcze się alkoholu.
Ej, to jest chore, ale tu, tylko tu czułem tak, ale, znaczy no w tym, co wyzerowałem, też czułem alkohol, ale to jest tak luźno.
A spróbuj, to jest taki szocik wymieszany brzoskwinia,
Tequila.
Brzoskwinia, jabłko
No,
brzoskwinia z jabłkiem, spróbuj.
i mięta.
ty, a wiesz, że miałeś sześć shotów walić.
No spróbuj, to jest jak soczek jabłkowy, spróbuj sobie.
To już nie próbuj, weź sobie fantą się ponoć dobrze to przepija.
Może weź sobie, weź sobie kolkę. To...
No, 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 no.
<laughs> Ja się napiję.
Napij się ze mną.
A, no i kurwa zdrowie.
Tutaj też nie czuć alkoholu, co?
Jest okej, ja nie muszę przepijać.
Ej, to właśnie, widzowie, to jest pierwszy raz, jak on pije tequilę. To
No.
No.
jest najważniejsze, więc obserwujcie, co się będzie działo dalej.
<laughs>
Jak już jesteśmy przy tequili, to może od razu pójdziemy w też tequilowy drineczek, czyli to jest margarita. No taka po prostu margarita, tylko że na tej samej co
Kurwa cię zatrudnił na testera.
A ja tak mogę przychodzić tak co tydzień nowe drinki testować?
pijemy shota, czyli Casamigos.
Nie ma problemu.
Ale co trzeba pytać? Jak będziesz robił I R L, to tak.
Ja mogę tutaj przychodzić codziennie na Irena.
Za darmo to każdy może przychodzić, coś codziennie.
Ja
dwadzieścia cztery.
Tymi pięcioma dychami.
Nie wiem, jakieś pot... potargane jakieś.
dwadzieścia cztery godziny w food hallu challenge zrobię.
Daj to temu Karolowi, on się sklei.
Masz.
Tak, widzowie, mamy łóżka w razie W, możemy go posadzić z tyłu na zapleczu dla obsługi. Nie ma problemu.
Ucieszony.
On jeszcze naprawił.
A jeszcze tutaj ktoś sugeruje, że małoletniego rozpijamy. Nie jest małoletni, osobiście sprawdzałem dowód, ma dziewiętnaście lat.
A to, że za darmo, to całkiem inna kwestia.
A to, że za darmo?
Dziękuję bardzo.
Proszę, proszę.
A to ja, ja to wymyśliłem.
Dziękuję bardzo.
Ja do ciebie zadzwoniłem rano, nie?
Co tu jeszcze zostało?
E, to jeszcze mamy ostatniego e, na imbirowym syropie.
Ten, ten jest zajebisty, już prawie wypiłem.
On jest podobny do tego, co tutaj piliście, e, o ten dyniowy. No tylko, że to jest po prostu to samo, tylko że syrop imbirowy.
O, idą kolejne. Co to puka? To kolejne drinki.
To tutaj, tak? Tak, tak, tak.
<coughs> Jak widać.
Oj, przepraszam.
Weźcie ten, weźcie tą tacę.
Do zjedzenia, no.
Weź tą tacę sushi.
No, dzięki.
Uuu, Karolku, zobacz, jak te, te, te przeźroczyste ładnie wyglądają, takie...
Ale to wygląda.
Ej, no ale to jak się prezentuje? Co piszą?
No, które ci najbardziej podoba?
X D, kurwa.
O, to fajnie wygląda.
<laughs> No, Karolku.
Wygląda, wygląda zajebiście.
Ej, dobra, wyzwoń torbę.
Nie.
Co ty gadasz? Ej, jak coś, yy, jak coś to jest Kolskiej, odbieracie i wypłacicie.
Żartuję.
Nigdy nie wylądujesz na Kolskiej, spokojnie.
Spokojnie, sami nie wylądujesz, to najwyżej oni wylądują.
Ale się już dobrałem, ale, bo ten mi tak wygląda.
A właśnie, no.
Pokaż go, czekaj, ja ten mi, mi się ten...
Takie Ej, zaraz Space'a nie opowie.
A, Spacon wróci, to opowie, poczekaj.
Ten jest marakują, nie?
Witam Spacona ponownie.
E, generalnie tu mamy na tylko trzy nasze drineczki z naszej nowej karty. Może zaczynając,
No.
Tu do kamery lepiej mówić, chuj z nimi.
zaczynając od takich najprostszych, to mam Pornstar Martini, tylko w wersji z marakują.
O kurwa, no.
Mhm.
Też takie niby mocniejsze, ale w miarę są jeszcze delikatne. Słodsze bardziej.
Dobre w chuj, no. Dobry pornstar. On na szampanie jest?
Pokaż.
Czy na czym?
To jest chore.
Czy na prosecco?
To jest chore, tu nie czuć alkoholu w tych drinkach, to jest niebezpieczne bardzo.
Na prosecco. <laughs> Ja jestem marakują.
<laughs> Chłopaki, coś mi się ekran rozmazuje.
Jak on usiądzie?
Ja kiedyś, ja kiedyś byłem na Malcie, wypiłem pięć martini, takich co nie czułem alkoholu i ledwo się ruszałem, nie, więc... Więc kurwa może być różnie.
Gdzie masz klucze do domu? Zaraz on zgubi, <laughs> nie wyjdzie.
Mam, gorzej jak zgubię, bo...
Payson, padło pytanie na czacie, czy yy,
Ej, to...
Czekaj, ja schowam do ple...
Martini nie jest zawsze z marakują. Może odpowiesz.
Czy Pornstar Martini jest zawsze z marakują? No tak, no głównie od tego jest ten drink, nie? Głównie to jest główny składnik jednak tego drinka.
Muszę schować klucze, żeby nie...
A czemu on się nazywa Pornstar?
Czy się nazywa Pornstar Pornstar?
Bo jest gwiazdą porno wśród drinków, bo jest taki dobry.
Ja nie znam odpowiedzi.
Dokładnie.
Ja nie znam odpowiedzi.
Nie no, kurwa, no tak się nazwali i chuj, no.
Dobry jest, ale ten jest, ten, ten...
A ja te fryteczki jeszcze mu opierdolę, zajebiste były, nie?
No, a to co jest?
No.
Właśnie, ten jeszcze. Dwa.
Kolejny.
Ten?
Kolejny, no to może na, zanim jeszcze ten, bo to jest troszeczkę mocniejszy, weźmiecie sobie, spróbujcie
No.
<laughs> On mówi, że nie czuje.
tego. To jest grena, tutaj nie będzie w ogóle czuć, bo to jest gimlet, to jest po prostu sam gin.
To jest gimlet. Gin?
Gimlet, tak, po prostu, znaczy ogólnie gimlet się nazywa ten drink, to jest na ginie z kordiałem lawendowym, taki słodszy generalnie bardziej.
Ej, tu serio nie czuć alkoholu, stary. Weź zobacz.
Ja nie piję, bo autem jestem.
Ja, jestem człowiek. Ja mam alkomat, będziemy testować.
Podwyżka dla Spacona.
Podwyżka dla Spaceona.
Na czacie.
Dobre.
<laughs> Dobre w chuj.
Znaczy nie wiem.
No, Space powinien za Nate'a dostać, ewidentnie.
No.
Właśnie, kurwa.
<laughs> Voucher pięćdziesiąt złotych do food hallu browaru, gratulacje.
Co ten dobry? <laughs> Na, na bar centralny.
<laughs>
Proszę, to...
Dobra, to jak już ostatnie mamy, to jest w ogóle nasza nowa karta, która będzie wprowadzana dopiero teraz w lato. E, no to są taka próbka, powiedzmy, tych trzech drinków. Macie ostatni, to wydaje mi się, że będzie najmocniejszy. Taki, to jest pieprzowy, powiedzmy, wódka sour na pieprzu. To jest pepper e, sour.
Nie czuję alkoholu. Ej, to jest niewiarygodne, nie? Tu w żadnym... Tylko...
Nie, ja ci nie wierzę.
W tym tylko drinku czułem tak alkohol taki, no i jeszcze w tym samym alkoholu to czułem, ale tu
Ja nie wierzę, że to jest bez...
To jest mocniejsze, to czuć, ale...
nie czuć alkoholu.
No jak nie czuć, kurwa, to czuć.
A tego sobie spróbuj, to jest serio delikatne. Mimo że to jest alkohol i...
No spróbuj se, Japczan, daj se.
Ale ten mi nie smakuje.
Nie.
Nie, to jakiś taki dziwny smak ma.
Spróbuj sobie porcelanka.
No bo to jest generalnie masz sam gin, kordiał lawendowy.
O, ja, ja nie lubię kwiatków.
Chodź,
<laughs>
Karolku, bo to...
Masz to
Karolku, to będzie jeszcze dziewięć shotów tequili.
To ci, to ci zrobię. Dawaj, jeszcze ty mieć, walisz trzy.
Weź, dawaj gruby, dawaj się napij, zostanie.
Walisz trzy i ci daję
Nie no
Dawaj się napij.
Miało być
kurwa.
Do chat.
sześć, kurwa.
No.
Ale on stąd nie wyjdzie.
Ale stary, tu.
Chodzi po domu, mnie szuka.
<laughs>
Ja już stary jestem, muszę do psa wrócić.
No ale to wrócisz jutro.
Ty pana też.
A.
Jutro stary jest konferencja. Obejrzymy sobie na kacu.
Karol, <laughs> słuchaj, jest, jest temat.
Ale nie dla Karola, dla widzów.
No będzie dwa.
A dwa dla Karola muszą być.
Słuchaj, dwa kolejne. Jak walisz trzy szoty.
O kurwa. Nie, dla
Trzy musisz,
Stary,
chłopaków to zrobię.
trzy musisz, trzy musisz.
oni będą za niedługo dwanaście godzin.
Wszystko dla chłopaków!
Trzy.
Dla chłopaków to zrobię. Chłopaki wezmę was jutro na obiad.
Oni już wystarczająco padli jak spaghetti od rana jedzą człowieku z puszki.
No to
Widzowie, jak ktoś jest jeszcze z Warszawy i ma czas podbić, patrzcie, tu każdy jest za pięćdziesiąt złotych tutaj bon do food hallu. Więc zapraszamy, możecie podbić napicie z nami. Jak ktoś jest pełnoletni, a jak nie, to przyjść bon odebrać po prostu.
no.
Jak kurwa zajebiesz pięć shotów?
<clears throat> Dobra. Dwa szoty, tak?
To dla chłopaków.
Jak dwa?
Trzy.
Trzy kurwa, za, za dwa.
Trzy. Trzy za dwa, tak?
Trzy za dwa.
Pamiętaj, że oni dalej tam czekają na ciebie.
Weź jak dziwka.
Biorę to dla składu.
Głodni.
Biorę to za skład. Pozdrawiam wszystkie, wszystkich chłopaków z Brokies.
Adres dla widzów Food Hall Browary
Frogis!
Nasza grupa się nazywa Brokies.
Warszawa.
Nazwa sama wskazuje.
No, poza Deichmann i twoje dwadzieścia tysięcy z Prime M M A. A no tak.
Dajesz pan, gdzie jest twoje sto złotych?
Adres dla widzów Food Hall Browary Warszawa. Browary warszawskie.
Oddasz mu w bonach.
No.
Karol, Karol.
Ale jeden po drugim, nie? Musi być.
Oj, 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 oj. No i chyba nie smakuje.
Albo trzy, albo nic, nie?
Ale ci zionie, człowieku, od siebie. Jak żeś wypuścił to powietrze.
Nie ma chuja. Trzy pod rząd. Nie ma chuja.
To, to daj jeszcze jednego i będziesz miał jednego bona wtedy.
No ale tylko ty zjesz, co ze składem.
<laughs> Skład, dawaj jeszcze jeden i dostaniesz bona.
<laughs>
Pij tak, żebyś...
Nie no, przeżyję.
Nie chcą tu jakieś dziewczyny przyjść? Bo mamy bony, mamy tutaj alkohol.
<laughs> Kto ma bony, to ma, kurwa.
Bony, bony ma
Jak na razie to nawet na jednego bona nie zarobiłeś.
Jak to, jak to było?
A widziałeś co, jak oni chodzili po złotych?
Disco Karol podłoga M trzy, podłoga D.
Podchodzili do jakichś losowych grup tak, cześć koleżanko, dasz mi swojego Instagrama? O, nie! I uciekały. <laughs> Tak.
Te ciastka Dolce Gabbana, kurwa.
Co? Wiem, wiem, bo jego się pytałem, kurwa.
Kurwa. Masz te ciastka.
A, ciastka z Witkata.
Za darmo?
No.
Jak za darmo, to mogę zjeść. Jak już trzeba zapłacić, to nie zapłacę.
Kurwa, jak to otworzyć?
Nie jest do otwierania, to jest, że na półkę.
No na półkę się daje, stary.
Konia mentalnie wali do widzów.
Już, już mi urósł.
Widzowie, lubicie Aleksa, co o nim myślicie?
Ej, bo widzowie się pytają, co to za blondynka na końcu stołu.
To jest, ona jest zajęta przez tego dżentelmena, proszę się odpierdolić.
Ty, ale ty myślisz, że ich to interesuje? Oni będą po prostu...
To tak samo jak Piotrka by nie interesował Martyna, kurwa. To jest ten sam
Zamknij mordę, ona mnie obchodzi akurat. Co to kurwa jest?
No ciastko.
Jezu, wszyscy kochają Aleksa.
Czego?
Bo się, bo się spytałem. Czy...
Aleksander.
O, o kurwa, no dobra.
Alex.
A ile to kosztowało? Ile to kosztowało?
Za darmo.
A.
Za darmo to uczciwa cena.
Dawaj, Karol, kończymy to.
Karol, nie patrz.
Kurwa, dobra, ale słodkie, chcesz?
No.
Dziękuję. Alex Sigma.
Mm.
Niedobre?
Dobra.
Nie, jaka stara chał, chałka taka trochę.
Chcesz spróbować, Karol? Ciastko
Nie, nie chcę. Nie, nie chcę. Dobra.
Jednak
Nie wiem, ile to za darmo było dane.
dwadzieścia koła za ciastko, pokaż.
No.
No w chuj, na pewno więcej niż...
Nic, chuj.
No ale nie wiem, czy... Ile takie ciastko kosztuje?
sto osiemdziesiąt złotych.
sto osiemdziesiąt złotych.
A całe zjadłeś?
Nie, nie. To jest chałka?
To jest taka chałka, no.
No jest zajebista.
sto osiemdziesiąt złotych.
sto osiemdziesiąt złotych.